W poprzednich filmach zaprezentowałem niezbite dowody na życie po śmierci i opowiedziałem, gdzie po niej trafiamy. Wyjaśniłem także, czym tak naprawdę są sny oraz ukazałem, jak tragiczne konsekwencje ponoszą samobójcy już po swej śmierci. Przedstawiłem także kilka z wielu historii NDE, które udało mi się zgromadzić przez ponad 20 lat badania zjawiska śmierci i życia poza materialnym ciałem. Jeżeli jeszcze ich nie obejrzeliście, to zachęcam do kliknięcia w nazwę mojego kanału i zakładkę wideo, dzięki czemu wyświetlą Wam się wszystkie filmy, jakie do tej pory stworzyłem. Natomiast w tym odcinku poruszę temat bogactwa i postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście jest ono przeszkodą na drodze do wyzwolenia po śmierci? Zapraszam. Życie w luksusie i posiadanie bogactwa to zagadnienia, które od wieków budzą kontrowersje, szczególnie w kontekście duchowym i religijnym. W wielu tradycjach religijnych i filozoficznych bogactwo było postrzegane jako przeszkoda na drodze do duchowego rozwoju. Jednym z przykładów jest słynne biblijne powiedzenie: łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Z kolei w niektórych filozofiach wschodnich, jak na przykład buddyzm czy hinduizm, kładzie się nacisk na karmę i reinkarnację, gdzie bogactwo i przywiązanie do dóbr materialnych mogą prowadzić do negatywnych konsekwencji w kolejnych wcieleniach. Jak już wspominałem w poprzednich filmach oraz w mojej publikacji, celem żyjących tu istot, które przesyciły się już cierpieniem, jest opuszczenie świata cierpienia i powrót do prawdziwego domu. Jednak czy życie w luksusie rzeczywiście musi stanowić przeszkodę na drodze do niego? Wszystko zależy od tego, czym jest dla nas owe bogactwo i jak je wykorzystujemy. Nie musi być ono negatywne w kontekście duchowym, o ile nie stanowi źródła przywiązania i uzależnienia. Jeśli człowiek potrafi korzystać z dóbr materialnych w sposób odpowiedzialny, bez zbytniego przywiązania do nich, to droga do wyzwolenia po śmierci nie jest zamknięta. Zaś posiadanie majątku to nie tylko komfort, ale także odpowiedzialność. Człowiek bogaty ma większe możliwości czynienia dobra, może pomagać innym, wspierać działania charytatywne, angażować się w projekty społeczne. Ma również zdecydowanie więcej czasu na zdobywanie cennej wiedzy o otaczającej nas rzeczywistości oraz na kultywowanie rozmaitych praktyk rozwijających świadomość. W ten sposób bogactwo staje się narzędziem, które, jeśli jest używane w sposób rozsądny i altruistyczny, może przyczynić się do wzrostu duchowego, a nie jego zatracenia. Niestety, może mieć ono i mroczną stronę, albowiem bogactwo i władza często łamią kręgosłupy moralne nieszczęśników, którzy dali się im opętać. To zaś może prowadzić do ogromnego zła, które takie osoby mogą wyrządzać nie tylko innym, lecz i samym sobie.
Z dużą dozą prawdopodobieństwa uzależnienie od bogactwa będzie też przyczyną pozostania w świecie cierpienia na kolejne inkarnacje. W historii znajdujemy przykłady osób bogatych, które mimo posiadania dużych majątków nie zostały nim zaślepione. Na przykład Elżbieta Węgierska, będąc księżniczką, oddawała swoje bogactwa na rzecz biednych i chorych, a jej życie stało się według wielu wzorem miłosierdzia. Można więc dostrzec, że bogactwo może być szansą, a nie tylko przeszkodą. Podobnie w buddyzmie niektórzy bodhisattwowie byli królami lub bogatymi ludźmi, którzy wykorzystali swoje zasoby, aby pomagać innym w osiągnięciu oświecenia. Zgodnie z założeniami prawa karmy i reinkarnacji, każde nasze działanie ma swoje konsekwencje, które wpływają na nasze przyszłe wcielenia. Życie w luksusie, jeśli jest wynikiem dobrej karmy z poprzednich wcieleń, nie musi być czymś negatywnym. Zasada równowagi karmicznej zakłada, że bogactwo jest formą nagrody za dobre uczynki z poprzednich wcieleń. Jednakże, jeśli bogactwo to staje się źródłem przywiązania i prowadzi do zachłanności, egoizmu i braku empatii, wówczas zasoby dobrej karmy mogą się wyczerpać, a w przyszłym życiu dusza może inkarnować w warunkach ubóstwa i cierpienia. Zatem kluczowe jest to, jak człowiek podchodzi do swojego bogactwa. Jeśli luksus i dostatek nie stają się celem samym w sobie, lecz narzędziem służącym do rozwoju duchowego i pomagania innym, wówczas nie ma przeszkody, aby po śmierci osiągnąć wyzwolenie z cyklu reinkarnacji. Posiadanie dóbr materialnych nie determinuje ostatecznego losu duszy, to przywiązanie i sposób zarządzania bogactwem stanowią kluczowe czynniki. W niektórych tradycjach duchowych, szczególnie w filozofiach wschodnich, bogactwo bywa postrzegane jako forma iluzji, w sanskrycie zwana maja. Zgodnie z tym podejściem dobra materialne mogą odciągać człowieka od prawdziwego celu życia, którym jest rozwój duchowy i dążenie do oświecenia. Jednakże to nie same dobra materialne są problemem, lecz sposób, w jaki człowiek postrzega i korzysta z nich. Jeśli bogactwo traktuje się jako coś przemijającego i nieistotnego z punktu widzenia ostatecznego celu, można uniknąć negatywnych konsekwencji. W ten sposób bogactwo nie stanowi przeszkody na drodze do wyzwolenia, ponieważ człowiek nie jest do niego przywiązany. Jak mówi jedna z nauk buddyjskich, wszystko, co istnieje, jest przemijające, a jedynym trwałym celem jest oświecenie. Używając mojej terminologii, jedynym trwałym celem jest powrót do prawdziwego domu po śmierci. Jeśli bogactwo nie jest postrzegane jako absolutna wartość, lecz jako narzędzie, które można użyć w dobrym celu, nie ma ono negatywnego wpływu na los duszy.
Kiedy jednak bogactwo staje się uzależniające i człowiek traktuje je jako najważniejszy cel w życiu, pojawiają się problemy. Przywiązanie do dóbr materialnych i pragnienie ich gromadzenia mogą prowadzić do karmicznej nierównowagi. Osoba, która nie potrafi oderwać się od materialnych rzeczy, może po śmierci znów znaleźć się w cyklu samsary, czyli ponownych wcieleń, ponieważ jej dusza nie osiągnęła odpowiedniego poziomu duchowego zrozumienia. Jeśli zasoby dobrej karmy wyczerpią się w jednym dostatnim życiu, człowiek może zostać skazany na ubóstwo w kolejnych wcieleniach. Prawo równowagi karmicznej zakłada, że każde nadużycie, szczególnie to wynikające z egoizmu i chciwości, musi zostać zrównoważone doświadczeniem przeciwności. Wówczas bogactwo, które było źródłem uzależnienia, staje się przyczyną cierpienia w przyszłym życiu. Jednak nawet w tym kontekście istnieje nadzieja. Jeśli człowiek potrafi w ciągu swojego bogatego życia zrozumieć, że dobra materialne są jedynie narzędziem, a nie celem oraz zdobędzie odpowiednią wiedzę, to może uwolnić się od cyklu ponownych narodzin. Duchowa świadomość pozwala człowiekowi zrezygnować z przywiązania, co prowadzi do wyzwolenia i uniknięcia dalszej inkarnacji w warunkach cierpienia. Kluczowym czynnikiem, który decyduje o tym, czy bogactwo będzie przeszkodą na drodze duchowej, jest wewnętrzna wolność człowieka. Jeśli człowiek jest wolny od przywiązania do bogactwa, jego majątek nie ma negatywnego wpływu na jego duszę. Posiadanie dóbr materialnych nie jest grzechem ani przeszkodą, jeśli człowiek potrafi utrzymać właściwą perspektywę. Zachowanie wewnętrznej wolności oznacza, że człowiek jest gotów zrezygnować z bogactwa, jeśli zajdzie taka potrzeba, i że nie uzależnia swojego poczucia wartości od tego, co posiada. Taka postawa sprawia, że nawet żyjąc w luksusie, człowiek pozostaje duchowo czysty i gotów na dalszą drogę rozwoju. Na podstawie powyższych rozważań można stwierdzić, że życie w luksusie i posiadanie bogactwa nie muszą być negatywne w kontekście uniknięcia ponownej inkarnacji oraz powrotu do prawdziwego domu. Kluczowe jest to, czy bogactwo staje się źródłem uzależnienia i przywiązania, czy też jest traktowane jako narzędzie, które można wykorzystać w służbie innym. Jeśli człowiek potrafi zachować wewnętrzną wolność i nie uzależnia swojego poczucia wartości od dóbr materialnych, jego duchowy rozwój nie zostaje zahamowany przez bogactwo. W ten sposób można prowadzić dostatnie życie, unikając ponownej inkarnacji i wiodąc duszę ku wyzwoleniu. Jak już wspomniałem, prócz życia wolnego od przywiązań, ważne jest też zdobycie odpowiedniej wiedzy o otaczającej nas rzeczywistości. Bez niej bowiem łatwo pobłądzić w światach niematerialnych po śmierci. Można także nieświadomie ulec namowom i manipulacjom rozmaitych istot, które pragną utrzymać nas w cyklu kolejnych wcieleń. Wiedzę tę możecie odnaleźć w mojej publikacji, opartej na ponad 20 latach badań nad zjawiskiem życia po śmierci fizycznego ciała oraz na moich własnych doświadczeniach. Link prowadzący do niej znajdziecie w opisie pod filmem.
A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.